Co wybrać, liceum czy technikum? Z tym problemem boryka się wielu młodych ludzi, ale rzeczywistość jest taka, że najlepiej to po prostu wybrać sobie taką szkołę, aby w każdej chwili mieć konkretny zawód, na przykład jako rzemieślnik, fachowiec. Dobra, teoretycznie jest to bardzo fajna sprawa, dlatego że uniezależnia od warunków politycznych. Obojętnie jaki by nie był system, jaki by był trend polityczny, rzemieślnik jest zawsze potrzebny. Niestety po prostu nigdy nie wiemy, co będzie za parę lat i jak się to wszystko ułoży. A życie uczy tego, że jednak najlepiej jest być po prostu idiotą w dzisiejszych czasach. Dlatego, że pseudointelektualiści, którzy siedzą bez przerwy na stołkach, na biurkach, za biurkami, utrudniają nam życie. Z każdej strony. Po prostu człowiek, który ma skończone liceum i studia humanistyczne, jest daleko, daleko od realiów życia. I teraz jest tak, obojętnie, wspomniałeś tam, że ewentualnie paść krowy. Dobra, paść krowy czy owce to jest bardzo fajna, spokojna praca. Ale jeżeli będziesz im jesteś lepszym fachowcem, tym więcej darmozjadów będziesz miał na karku, na plecach. Bo oni po prostu na tobie będą siedzieć. Tak jak kiedyś była dziesięcina, tak w tej chwili praktycznie już dużo nie brakuje, żeby jeden <clears throat> pracujący, autentycznie, fizycznie, manualnie pracujący człowiek, czy to będzie informatyk, czy to będzie murarz, ma na plecach dziesięciu darmozjadów, którzy się praktycznie do żadnej pracy nie nadają. Musi ich utrzymywać. I takie są realia życia. Także po prostu, dobra, żeby czuć się bezpiecznym na przyszłość, dobrze jest mieć jakiś zawód w ręce, ale żeby wygodnie żyć i się nie napracować, to najlepszym zawodem byłby, powiedzmy, ja wiem, psychiatra albo jakiś inny biurokrata. Po prostu tak, żebyś miał papier, że masz skończone studia, ale nie nadawał się do żadnej pracy. To jest optymalna sprawa. No, może się to kiedyś zmienić, ale wątpię, nie prędko. Sam widzisz, co się dzieje w tej chwili na giełdach, rozumiesz, wszystkie banki, wszyscy spekulanci zawsze wychodzą z, z tego cało. Nikt nie idzie jak na razie za karę. A rzemieślnik jak coś źle zrobi, obojętnie, czy to powiedzmy to, co Cię interesuje, czyli program. Coś nie działa w programie, już masz od razu dziesięć telefonów, że coś nie działa, że tego.
A teraz wytłumacz tym burakom, że to nie takie proste. Także wiesz, decyzja jest bardzo trudna, ale po prostu ci mówię, jak to wygląda. W praktyce jest tak, dobrze jest mieć zawód, bo jesteś niezależny bez względu na to, co się będzie działo. Fachowca zawsze każdy potrzebuje. Nawet jakbyś był hydraulikiem i miał wąchać tak zwany śmierdzący gówno. Każdy chce mieć ubikację i wodę. Będziesz elektrykiem, każdy chce mieć prąd. Niestety bez tego się nie da żyć. Będziesz informatykiem, każdy ma kompa i będzie chciał, będzie miał problemy, żebyś mu tam coś, rozumiesz, software'owo polepszył. No. Ale najpraktyczniej to zdaje się, że jest być jednak alkoholikiem, penerem i wtedy wszyscy zostawiają cię w spokoju i nikt ci nie siedzi na karku, rozumiesz, i każdy na ciebie kładzie lachę. Zobacz, ja też sobie zrobiłem o, pół, pół tak, pół tak. A dlaczego? No po prostu jest podwójna moralność. Oczywiście, że jest to trochę szokujące dla innych, ale dla mnie jest wygodne, bo jak widzą takiego pajaca, o, to od razu im się szare komórki włączają i przynajmniej słuchają, co ja mówię. Bo nie wiedzą nigdy, co to za jakiś świr. A jak się ubierzesz elegancko, porządnie, żebyś wyglądał jak tak zwany przyzwoity człowiek, to albo się spodoba twoja wypowiedź komuś, albo nie, ale nikt niespecjalnie nie będzie słuchał. Będziesz się musiał dobrze starać, żeby cię ktoś wysłuchał. Będziesz wyglądał jak pajac i straszył ludzi, od razu zwrócą na ciebie uwagę. No dobra, musisz też tak wyglądać, żeby ci ktoś od razu nie zamknął. Jako powiedzmy, ja wiem, dzisiaj to jest modne, to wiesz, praktycznie każdego. Nawet musiałbyś mieć ciemne okulary, bo jak na niego popatrzysz, to się nazywa, żeś brzydko popatrzył i od razu możesz mieć skargę za to, że mu ubliżysz, nie? Także wiesz. No, no, no. Dobrze jest być elektronikiem i jednocześnie adwokatem. Praktycznie rzecz biorąc, życie jest takie, że najpierw by trzeba było skończyć studia prawnicze, żeby nie być w dupę kopanym, a potem dopiero uczyć się jakiegoś zawodu. Takie są realia. No, na razie. To ci powiedział ktoś, kto trochę życia ma za sobą. Ciao.